Dlaczego uważam, że Arek Milik, niezależnie od tego, co się wydarzy w styczniu, jest już przegrany? Oraz drugi temat, dlaczego myślę, że nie do końca to wielki problem dla Bayernu, że odpadł z Pucharu Niemiec? To jest kanał Z Pierwszej Piłki, zapraszam. dziesięć milionów euro jest na stole, wreszcie jest klub francuski i klub, jakikolwiek klub, który wyszedł naprzeciw wymaganiom czy oczekiwaniom finansowym prezesa Napoli De Laurentiisa. On mówił o piętnastu milionach euro minimum, ale Olympique oprócz tych dziesięciu milionów tam są jakieś przyrzeczenia o następne pięć milionów w jakichś bonusach, w jakichś kolejnych transferach, czy od kolejnych transferów Milika, więc tak czy siak dyrektorzy sportowi, jak donosi Sport Italia, oni się dogadali. E, powiedziałbym tak, e, dla Milika jest to wiadomość z jednej strony dobra, z drugiej strony zła, a koniec końców i tak na tym wychodzi wszystkim, na całej tej sytuacji źle. I teraz pytanie, dlaczego? Przesiedział na trybunach sześć długich miesięcy. Po takim czasie trudno mi sobie wyobrazić sytuację, żeby jakikolwiek klub z europejskiego topu chciał w swoich szeregach zawodnika, który tyle nie grał w piłkę na boisku, tak? Bo to znaczy, że przez kilka tygodni Milik będzie musiał wrócić do tej fizyczności sprzed tych absurdalnych absolutnie wydarzeń w kontekście jego sporu z Napoli, ale będzie musiał drugie tyle prawdopodobnie y, poświęcić na to, żeby wrócić do formy. Kto się na to teraz zdecyduje? Ty masz grać tu i teraz, tutaj nie ma przestojów, tutaj nie ma czasu na to, żeby się wdrażać w grę. Więc w tym sensie to, że on gdzieś wreszcie pójdzie i gdzieś wreszcie zacznie grać, to jest oczywiście dla niego dobra wiadomość. Ale dlaczego uważam, że niezależnie od tego, co się wydarzy, już stracił? No bardzo prosta odpowiedź. Olympique Marsylia to jest francuski klub. Francuska piłka, co by nie powiedzieć w porównaniu, co by nie powiedzieć o piłce włoskiej, to jednak Włosi, włoska liga, włoskie drużyny to jest top europejski, no prawdopodobnie pierwsza trójka. Jeśli chodzi o Francuzów, no to to już nie jest ta elita europejska. Reputacyjnie ta liga też jest no zdecydowanie niżej niż Primera Division, niż Bundesliga, niż Serie A, niż, niż Premier League oczywiście przede wszystkim. Mówi się o tym, że francuska liga jest, zresztą ona jest chyba w klasyfikacji e, lig UEFA, jest na piątym miejscu, ale pod względem właśnie tej reputacji, no ostatnio z, oglądając jakieś urywki i jakieś tam zamieszanie na boisku, w którym uczestniczył Neymar na P S G, ja pamiętam jeden z podpisów, który bardzo dużo mówi, jeden z internautów sobie zażartował, e, na litość boską, kto dzisiaj ogląda Ligę Francuską. No i tak to trochę jest, więc w tym sensie sportowym bardzo dobrze, że, że Milik znajdzie, czy mam nadzieję, że do, do podpisania tej umowy jednak dojdzie, Milik znajdzie klub, w którym będzie grał, bo inaczej no, nie dostałby się absolutnie na Euro, mielibyśmy duże osłabienie. Ja ciągle jestem zdania, powtórzę to, co już mówiłem w pierwszym swoim materiale na kanale Z Pierwszej Piłki, ciągle jestem zdania, że biorąc pod uwagę to, jak Krzysiek Piątek gra w kratkę w Hercie, jak y, przestaje co i rusz grać w pierwszym składzie, wypada na ławkę rezerwowych i trzeba Krzyśka absolutnie traktować jako docelowo zmiennika, a nie piłkarza pierwszego garnituru reprezentacji, no to Arek Milik tutaj jest naszą jedyną opcją, żeby nie daj Boże, podkreślam, nie daj Boże, gdyby Lewy, no nie wiem, nadciągnął mięsień, już nie mówię o poważnej kontuzji i nie mógł zagrać w eliminacjach Mistrzostw Świata na Euro dwa tysiące dwudziestego pierwszego, to Arek wydaje się jedyną naszą nadzieją, żeby kogoś do tego ataku wpuścić, kto jakiś taki europejski poziom nam zapewni w przypadku nieobecności Lewandowskiego. A druga oczywiście sprawa jest taka, że nie wolno zapominać, że Lewy z Milikiem za kadry, w kadrze Nawałki współpracowało chłopakom się bardzo dobrze ze sobą i nie wolno na to zamykać oczu. Oczywiście historia jest historią i dlatego, tak jak powiedziałem, jeżeli Milik nie zacznie grać, to po prostu nie pojedzie na Euro, ale z drugiej strony my musimy temu chłopakowi jednak na niego patrzeć, go obserwować, trzymać za niego kciuki. I kończąc już ten temat, ostatnie zdanie, które chciałem powiedzieć, Zbigniew Boniek doskonale zauważył w jednym z wywiadów, które przeczytałem, że to, co się stało wokół Milika przez ostatnie pół roku, to jest klęska agentów Milika, to jest po prostu dramat. Jak można było dopuścić do sytuacji, w której zawodnik, umówmy się, który będzie kilkanaście lat grał profesjonalnie w piłkę, wypada w tak absurdalnych okolicznościach na sześć miesięcy i tak naprawdę jest tylko na trybunach. Jak można było do tego dopuścić, ja po prostu nie wiem. Ktoś chyba tam zdecydowanie zagrał za ostro, ktoś nie doszacował siły charakteru prezesa De Laurentiisa i to wszystko spowodowało, że Milik znalazł się naprawdę w bardzo trudnym położeniu dla siebie. Arku, wychodź z tego położenia jak najszybciej. Temat numer dwa to Bayern Monachium i umówmy się, jaka była kolejność zdarzeń. Z F C Mainz Bayern wygrywa jeszcze pięć dwa, mimo że przegrywa do przerwy zero dwa w bardzo słabym stylu, ale ten mecz wyciąga na swoją korzyść. W meczu z Borussią Mönchengladbach już tak pięknie nie było, chociaż kolejność zdarzeń zgoła odwrotna. Bayern wygrywa dwa zero, po czym wypuszcza ten wynik z ręki i przegrywa trzy dwa w kolejnym meczu Bundesligi. I ta forma, czy ten kompletny brak formy, czy brak fizyczności, bo po prostu Bayern wygląda chwilami, jakby się słaniał na nogach, jakby wystarczało sił na czterdzieści pięć minut, a nie na cały mecz.
Przegrywa z Holsteinem Kiel w Pucharze Niemiec, bodaj w trzeciej rundzie, więc bardzo początkowe stadium. Z punktu widzenia sportowego oczywiście, tam będzie złość, tam już były, było kilka bardzo kwiecistych tytułów prasowych po tej porażce w niemieckich mediach, ale powiem szczerze, ja będę, pójdę pod prąd i powiem, że z punktu widzenia organizacyjnego ja uważam, że wcale źle się dla Bayernu nie stało. I teraz dlaczego? Dlatego, że jak sobie obliczyłem roboczo, przeciętny piłkarz Bayernu, który gra w reprezentacji europejskiej czy, czy europejskiego kraju, zaliczy mniej więcej sześćdziesiąt pięć siedemdziesiąt meczów do Euro dwa tysiące dwanaście, do Euro dwa tysiące dwudziestego jeden. Mówię tutaj o grze w Lidze Narodów, w meczach towarzysz-, towarzyskich, mówię tutaj oczywiście o eliminacjach do Mistrzostw Świata, e, które będą rozegrane w marcu i mówię tutaj o rozgrywkach klubowych. Trzeba pamiętać, że Bayern Monachium jeszcze będzie grał od pierwszego do jedenastego lutego klubowe Mistrzostwa Świata w Katarze. Na razie nic nie każe sądzić, że te rozgrywki nie dojdą do skutku i chcę zwrócić uwagę, że kolejna runda Pucharu Niemiec wypadała właśnie na początek lutego. Biorąc pod uwagę, jak ten kalendarz jest u-, ułożony, uważam, że on jest bardzo niekorzystny dla najsilniejszych drużyn z najsilniejszych lig. I teraz jak sobie prześledzimy, że Juventus ma problemy w Serie A, jest dopiero czwarty, w Premier League oczywiście tam Liverpool, Manchester miejsca dwa i trzy, ale też Manchester United prowadzi, więc teoretycznie mogę to podsunąć pod tezę, że jednak nie faworyt prowadzi na razie w Premier League. I sobie zobaczymy Bundesligę, oczywiście tu Bayern prowadzi, ale ta przestrzeń czy ta różnica się niebezpiecznie dla Bayernu zmniejsza. I oczywiście weźmiemy Primera División, ale z drugiej strony tam słabość Barcelony i Realu trochę z czegoś innego wynika, to widać bardzo wyraźnie, że to jest bardzo niewygodny sezon dla e, tych, naj, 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 tych faworytów po prostu. I teraz, jeżeli Bayern odejdzie trochę od tego jednego frontu albo postara się e, z tych kilku frontów jednak skupić się na pewnych konkretnych frontach, powiedzmy Liga plus Liga Mistrzów i pewne rzeczy zacznie odpuszczać, to koniec końców wcale nie jestem przekonany, czy wyjdzie to na złe ekipie z Monachium. E, oczywiście z punktu widzenia sportowego, czy ambicji, czy takiego ego powiedzmy wewnętrznego tego klubu, to pewnie oni tak tego nie rozpatrują i chciałoby się wygrywać wszędzie, zawsze, każdy mecz, każdy puchar i, i wszystko. Tylko trzeba się zastanowić, czy się tak w tym sezonie da.
Jeszcze chciałbym zwrócić uwagę na jedną rzecz na samym końcu, że Bayern widać bardzo mocno, jak mocno się zmaga z brakiem Thiago Alcantary, jednak to bardzo osłabiło środek pola. Ta gra jest mniej kreatywna i bez wątpienia jak się ogląda Bayern, to widać, ile ten zawodnik dawał w zeszłym sezonie i w poprzednich latach ekipie z Monachium. Do tego myślę, że to, co już powiedziałem, coraz gorzej Bayern wygląda, wygląda po prostu fizycznie. E, Zaczyna wystarczać energii na, nie wiem, czterdzieści pięć do sześćdziesięciu minut i Bayern w którymś momencie trochę zaczyna gasnąć i zaczyna być przytłoczony chyba fizycznie e, pewną ilością właśnie meczów, które musi rozgrywać, bo ci piłkarze po prostu wyglądają słabo. I trzeci problem Bayernu, który ja też widzę bardzo poważnie, to jest oczywiście środek obrony. Niezależnie czy tam gra Sule z Alabą, czy, czy tam w to wszystko wejdzie Boateng, Bayern po prostu traci ogromną liczbę bramek i to jest problem Flicka, który, nad którym trzeba się pochylić i próbować go rozwiązać. Słuchajcie, na tyle to dzisiaj. Dwa szybkie tematy. Subskrybujcie, lajkujcie i dzielcie się oczywiście was, waszymi spostrzeżeniami. Dziękuję bardzo.